Cześć! Właśnie rozpoczynamy cykl wywiadów Okiem Eksperta. A gościem dzisiejszego odcinka jest pani Katarzyna Zawadzka, pedagog ósmego Liceum Ogólnokształcącego w Bielsku-Białej. Dziś dowiecie się, co to jest zdrowie psychiczne, czego unikać, jak o nie dbać i wiele więcej. No to co? Zaczynamy! Czym tak naprawdę jest zdrowie psychiczne? Dlaczego jest ono tak ważne w naszym życiu?
Zdrowie psychiczne to takie poczucie dobrostanu. Dobrostan składa się z trzech takich części w naszym ciele, w części mentalnej, czyli myśli, z części emocjonalnej, czyli uczuć i z części fizycznej, czyli naszego ciała. I kiedy w tych trzech częściach czujemy zadowolenie, czujemy miłe myśli, czujemy miłe uczucia i w ciele nas nic nie boli, można powiedzieć, że przeżywamy dobrostan psychiczny. Dlaczego jest taki ważny? Ponieważ dzięki temu dobrostanowi możemy słyszeć, co myślimy, możemy czuć, co czujemy i możemy być zadowoleni z naszego ciała. Dzięki temu znamy siebie, słuchamy siebie, jesteśmy dla siebie życzliwi, możemy spokojnie pracować i rozwijać się.
A co niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie psychiczne? Czego mamy unikać?
Na nasze zdrowie psychiczne najbardziej niekorzystnie wpływa chroniczny stres. Myślę, że część stresu, pewien poziom stresu jest nam bardzo potrzebny, bo to jest taka frustracja, która powoduje, że możemy się rozwijać, czyli możemy wychodzić poza strefę komfortu. Ale oprócz tej frustracji, dla równowagi, dla homeostazy musi być też życzliwość, dobroć i miłość do samej siebie. Jeśli umiemy to ze sobą połączyć, tą frustrację, czyli ten właściwy stres i tą miłość do siebie i życzliwość, to wtedy ten stres nam już nie zagraża, bo mamy go zrównoważonego. Kiedy często przeżywamy chroniczny stres, czyli na okrągło, tylko przykre myśli, tylko przykre emocje, wtedy też i ciało nas boli, różne objawy się pojawiają i wtedy to jest bardzo dla nas niekorzystne. Czy się go da uniknąć? No myślę, że w stu procentach na pewno nie, bo tak jak mówiłam, frustracja jest potrzebna do rozwoju, bo frustracja, tak jak ojciec, popycha nas do życia, do działania, a matka, jak miłość i życzliwość, równoważy to. Więc starajmy się równoważyć frustrację z miłością i życzliwością, a unikniemy chronicznego stresu i zachowamy zdrowie psychiczne.
To w takim razie jak o nie dbać, jak je chronić w tych trudnych dla nas wszystkich czasach?
Myślę sobie, że przede wszystkim trzeba być uważnym na sobie. Przestać się już skupiać na innych ludziach, na innych sytuacjach, a skupić się bardziej na sobie. Kiedy dajemy sobie uwagę, rzeczy ważne przychodzą do nas. Kiedy jesteśmy dla siebie życzliwi, życzliwość się mnoży wokół nas. Dlatego też najważniejsze będzie tutaj uważność, ale pod jakim kątem? Myślę, że przede wszystkim zacznijmy uważnie oddychać. Co to znaczy? To znaczy, że oddychamy powoli, tak żeby nasz mózg w takt tego oddechu również się uspokajał. Kiedy umiemy uważnie uspokoić nasz mózg, nasze myśli, wtedy też nasze ciało się uspokaja, serce bije nam wolniej, czyli całe ciało działa spokojnie, opanowanie. Oprócz tego, że oddychamy świadomie, ważne jest, żebyśmy pili wodę i właściwie się odżywiali. Skupię się tutaj na wodzie, ponieważ wiemy, jak ona jest ważna dla naszego mózgu, dla naszego ciała, bo pomaga nam dotleniać się i dowadniać. Następnie bardzo ważny jest również sen. Sen, ten osiem godzin, kiedy nasz mózg musi odpocząć, kiedy musi poukładać wszystko, co zebrał z dnia codziennego. Kiedy nie śpimy odpowiedniej ilości czasu, nasz mózg budzi się rano już zmęczony, jeszcze z jakimiś wczorajszymi sprawami, a tutaj czeka go kolejny dzień. Więc zadbajmy o to, żebyśmy dali ciału wypoczynek. Co dalej? Myślę, że ruszajmy się, czyli ćwiczmy w jakikolwiek sposób, chodźmy na spacer, dotleniajmy się na świeżym powietrzu. Dzięki ćwiczeniom fizycznym uruchamiamy endorfiny, czyli naturalne hormony szczęścia. I wtedy też możemy zachować zdrowie psychiczne. Śmiejmy się, czyli bądźmy z życzliwymi ludźmi wokół siebie. Wygłupiajmy się, bawmy się, bo spontaniczne dzieciątko zawsze jest nam potrzebne. Róbmy też to, co lubimy robić, co jest nam potrzebne, żeby uzyskać równowagę. Akceptujmy siebie, bądźmy dla siebie życzliwi. Mówmy do siebie miłe rzeczy, tak jakbyśmy mówili do najlepszej przyjaciółki. Ćwiczmy wdzięczność, czyli codziennie wieczorem, kiedy kładziemy się spać, znajdźmy trzy wdzięczności z dzisiejszego dnia, a może pięć się nam uda i dzięki tym wdzięcznościom również produkujemy miłe uczucia i dzięki temu jesteśmy zdrowsi. Dbajmy o relacje. Myślę, że jeszcze bądźmy otwarci na to, co przed nami, co nieznane. Wszystko, co się nam pojawia w życiu, chce nam coś powiedzieć.
Więc zauważajmy, co nam ta sytuacja dana przynosi i co nam chce dać dalej do rozwoju. No i myślę, jak te zasady dla tego zdrowia zachowamy, to wszystko będzie unormowane. A jeśli nam się to nie uda, to zapraszam do telefonu zaufania osiemset dwanaście dwanaście dwanaście. To jest dziecięcy telefon zaufania Rzecznika Praw Dziecka. Dziękuję.
My również dziękujemy za cenne informacje, a Wam życzymy miłego dnia i do zobaczenia już niebawem.